Za nami rewanżowe spotkanie Legii Warszawa w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów. Mistrz Polski wygrywa spotkanie z FK Astana, jednak no, to zwycięstwo było zbyt niskie, aby myśleć o awansie do fazy play-off eliminacji. Prawda jest też taka, że podopieczni Jacka Magiery w dobry sposób unicestwili największe atuty Astany, przede wszystkim powstrzymali Kabanangę i Twusamiego. Widać było, że obaj zawodnicy nie mają zbyt dużego pola do popisu. Podobała mi się gra dwójki stoperów, a mianowicie Pazdana i Czerwińskiego. Fajnie w ofensywie wyglądał również Artur Jędrzejczyk, druga linia. Troszeczkę zaskoczeń, ponieważ jako ten defensywny został wystawiony Kopczyński, Moulin, w środku Guilherme, po bokach Noć i Kucharczyk. Tak więc troszeczkę eksperymentu Jacka Magiery, tak czy inaczej tutaj ta konfiguracja nie wyglądała najgorzej po zmianie Kopczyńskiego na Mączyńskiego i później Chlołuszka na Szymańskiego. Ta gra wygląda dużo, dużo lepiej, szczególnie młodziutki rezerwowy pociągnął za sobą ten zespół. To właśnie po jego dośrodkowaniu z rzutu rożnego Czerwiński w 76 minucie zdobył bramkę na 1-0. Tak czy inaczej Szymański bardzo dobrze grał w ofensywie. Gdzieś komentatorzy TVP zastanawiali się, czy on udźwignie ciężar gatunkowy tego spotkania i odpowiedź była natychmiastowa. Młody pomocnik pokazał, że on niczego się nie boi, dla niego taki rywal jak FK Astana nie jest straszna. Gdzieś tutaj grał jak ze swoimi rówieśnikami wszedł ten mecz bez kompleksów i na pewno za to mu należy podziękować. Ostateczny rozrachunek jest taki, że Legia ten awans do czwartej rundy eliminacji Ligi Mistrzów przegrała w Astanie. Gdyby było 2-1, 1-0 w Warszawie by wystarczyło, a tak to z awansu cieszy się zespół z Astany. Legia czeka na rywala w czwartej rundzie eliminacji Ligi Europejskiej. Oby to było szczęśliwe losowanie i obyśmy obejrzeli w Legię w fazie grupowej tych, nazwijmy to w cudzysłowie, czwartkowych rozgrywek.